Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie z kamerką, tak, to jestem ja. No i spoko ogólnie. Spoko ogólnie. Yy, Minecraft jest luźnym, luźną grą do gadania. A poza tym w Critical Opsie nie mam na razie jak dać kamerki, więc jest Minecraft. Yy, ogólnie możecie napisać tam, czy chcecie z kamerką, czy nie, ale raczej większość będzie chciała. Fajnie ogarnąłem sobie ten overlay i też aseczka, w sensie no nick, no ten napis. No wiecie, o co chodzi. Oczywiście łapeczka w górę y, za kamerkę, że to wreszcie ogarnąłem. Yy, ta krótko, yy, kilkudniowa przerwa była właśnie tym spowodowana. Spowod- Dobrze powiedziałem? Yy, bo przygotowałem wszystko i tam próbowałem tam coś poulepszać, żeby to tam była dobra jakość, ale jakość jest taka, jak widzicie. Yy, uwierzcie, nie dało się zrobić lepszej. Muszę pozbierać sobie jeszcze tam po studiu, to studio teraz mam, teraz będę sobie zbierał na komputer lepszy, żeby była lepsza grafika na filmach. No i no właśnie. I też pytanie do was, czy jak gram, to mam patrzeć się na kamerkę, jak coś mówię, czy normalnie sobie ten, chociaż raczej będę tak pół na pół, albo bardziej na grę, chociaż nie wiem, to różnie będzie, bo jakbym patrzył ciągle na kamerkę i coś mówił, to no, tak trochę trudno skupić uwagę na grze, ale no i tak jest dobrze, mam kamerkę tuż nad monitorem, tak fajnie umocowaną. Yy, no i jak patrzę na monitor, to też całkiem w waszą stronę patrzę, więc powinno wam się to oglądać dobrze. Ym, kolejna sprawa to jest taka, że film o studiu pojawi, pojawi się na kanale też za parę dni. Co to nagram? Jak to wygląda? Moje stanowisko do YouTube'a i do streamowania też za niedługo będę, zacznę regularnie streamować, albo nie, to zobaczymy w czasie, jak tam będzie ze szkołą, bo to jest dość ważne. Siema owieczki, co tam? Dobra, przecież cię nie będę bił, owieczko, bo co myślisz, że ja chcę twoją wełnę, naprawdę? Że chcę twoją wełnę? Spoko, to możesz mi dać. E, super, nie umiem skakać. Ym, nie wiem, co tam mogę wam jeszcze powiedzieć, nie ma sensu przedłużać, więc A o, jest jakaś strukturka. To możemy sobie do niej podbić i wam powiem o takiej jednej rzeczy. Mm, ogarnę sobie też Instagrama, żeby tam fajne focie wam wrzucać. Jakieś, więc zapewne jakoś w najbliższych odcinkach wam o tym powiem. Yy, mm, tak jeszcze do tego odcinki teraz w roku szkolnym będą się pojawiały trochę rzadziej niestety, ale i tak lepiej, żeby się pojawiały rzadziej niż w ogóle by się nie pojawiały. Tam mam podgląd, w sensie tam o, tam gdzie patrzę. Mam podgląd na drugim monitorze i tak będę pewnie czasami zerkał, ale się przyzwyczaicie. Yy, dobra, pomyślałem sobie, że możemy sobie skarb ogarnąć jeszcze, żeby, żeby tam dobić minutki filmu z wiadomych przyczyn. Ym, myślę, że... Ej, w ogóle czemu skina nie mam? Nieważne. Yy, o, jesteśmy na skarbie. Tu gdzieś powinien być skarb. Odkopujemy go i kon... kończymy. Dobra. Yy, nie wiem, możecie nam... Zapewne już to mówiłem, ale możecie napisać, jak wam się studio podoba. W sensie na razie wygląd yy, w praktyce. W sensie no film. No nie wiem, jak mam to powiedzieć, ale go kamer... Dobra. Kamerkę mamy, więc teraz to tylko będę mógł sobie poogarniać ja jakość, żeby była dobra. A to trochę sobie będę musiał jeszcze pozbierać na nowy komputer. Patrzcie, w ogóle pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby ta skrzynka nie była jakoś pod wodą, tylko normalnie na lądzie, więc spoko. Mamy sobie skrzyneczkę. Jak chcecie też jakąś serię z Minecrafta, żeby wróciła, jakiś survival, może z jakimś innym youtuberem, to jakim to napiszcie jakim, bo chociaż znam takiego jednego youtubera i on zapewne wie, o którego chodzi. Więc może z nim będę robił serię jakąś Minecraft Survival razem. Może tak, może nie. Ale jedno jest pewne. Będą już filmy z kamerką. Yy, na razie w jakości takiej jak widzicie. W przyszłości to się oczywiście polepszy z czasem. Jak będę już miał fundusze na lepsze sprzęty. Kamerki na razie nie będę musiał zmieniać, kamerka jest dobra, tylko potrzebuję komputer lepszy, a komputer mój mam już tak trochę, więc będę sobie zbierał na nowy. E, Dobrze. Tak patrzę na ten podgląd i myślę, że jest całkiem spoko. Dobrze, nie ma co, nie ma co przedłużać. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Piszcie komentarze. I to było na tyle. Trzymajcie się i cześć.